Zakres robót obejmuje przebudowę jezdni o nawierzchni bitumicznej K R trzy, budowę pasa najazdowego o powierzchni z kostki kamiennej granitowej łuk na połączeniu ulicy Bulwary z ulicą Gdańską, budowę chodnika o nawierzchni z płyt kamiennych granitowych i kostki kamiennej granitowej, budowę zjazdów indywidualnych o nawierzchni z kostki kamiennej granitowej, budowę miejsc postojowych o nawierzchni z kostki kamiennej granitowej, budowę przejść dla pieszych o nawierzchni z kostki kamiennej granitowej, gospodarkę istniejącym drzewostanem, wycinkę drzew, zabezpieczenie drzew na czas trwania robót, wykonanie zieleńców i nasadzeń uzupełniających, budowę linii kablowej średniego napięcia, budowę linii kablowej oświetleniowej, przestawienie istniejących słupów oświetleniowych, ustawienie projektowanych słupów oświetleniowych, budowę kanalizacji deszczowej, przebudowę istniejącej kanalizacji deszczowej, usunięcie kolizji z siecią wodociągową, przebudowa, usunięcie kolizji z siecią gazową, przebudowa, usunięcie kolizji z kanalizacją i kablami teletechnicznymi T P S A, przebudowa, usunięcie kolizji z kanalizacją i kablami teletechnicznymi Netia S A, przebudowa, wykonanie oznakowania pionowego i poziomego wraz z urządzeniami bezpieczeństwa ruchu, wyniesienie w teren nowych granic pasa drogowego określonych decyzją o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, skorelowanie realizacji robót budowlanych z zadaniem inwestycyjnym Miejskiego Przedsiębiorstwa Kanalizacji i Wodociągów we Włocławku polegającym na przebudowie sieci wodociągowych zlokalizowanej w ulicy Bulwary i ulicy Gdańskiej. Wykonawcą inwestycji jest firma inżynieryjno-drogowa Drogtom, lider konsorcjum Drogi i Mosty Antoni Popowski, P P U H Luxdom, partnerzy konsorcjum, Aleja Kazimierza Wielkiego jeden B, osiemdziesiąt siedem osiemset Włocławek, województwo kujawsko-pomorskie.